Jan Brzechwa, Koziołeczek. Posłał kozioł koziołeczka po bułeczki do miasteczka. Koziołeczek ruszył w drogę, ten się natknął na stodogę. Zadzwonił swogi, no i w nogi gaik. Stecka, mostek zecka, a tam czekał ojciec logik i ukarał koziołeczka. Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy, a koziołek tylko byc. Jak nie uciec, ojcze drogi, przecież sam rozumiesz to. Ja mam tylko cztery nogi, a stonoga ma ich 100. Posłał kozioł koziołeczka do miasteczka po ciasteczka. Koziołeczek pchnie, raz, dwa, trzy, nagle patrzy, nagle staje, a tam chustka wisi na parkanie. Koziołeczek wtedy w nogi i znów dostał w domu lanie. Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy, a koziołek tylko byc. Jak nie uciec, ojcze drogi, przecież sam rozumiesz to. Ja mam tylko cztery nogi, a chustka ma zaledwie dwa.
Czyż jest słuszna
kara twa? Ja mam tylko cztery, ja mam tylko, a chustka ma zaledwie.
<laughs>
Nie pamiętam.
Ja mam tylko
cztery rogi, a
ja mam, nie, chusta ma za
ledwie.
Nie, chusta ma cztery rogi, ja zaledwie
mam dwa.
Brawo.